Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Kuma i po długim czasie nieobecności gdziekolwiek wracamy do grania. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tym razem jesteśmy... O kurde, arena. Uuu, o, już widzę tego. O, to jest sekret. Bierzemy. On będzie nam to potrzebne, żeby to ogarnął. Pyk, pyk, pyk. No, otwier- odpalaj. Tu musi się rozpierdziel dać. Znaczy dziać i dać też. Dobra, dobra. To tam rozwala. Dobra, to. Dobrze. A, zapomniał o tym. Dobra. Teraz... Kurde, przydałoby się, żeby to wypierdzielić jak najszybciej. Co? Yy... O kurnik. Oj, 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 oj. Ła. A żebym chyba utknął. I chyba zginął. Dobra. Ła, dwa razy dostałem jeszcze. Dobra, jeszcze raz. Zapomniałem, że ja muszę tam odpalić akurat tą wtyczkę, bo inaczej nie ma sensu. Co oznacza, że jak najszybciej muszę wszystkie guziki wcisnąć. Dawaj, dawaj. No. Myślałem, że wcisnąłem to. Halo! Jeszcze coś? Naprawdę musiałem zestrzelić to. Dobra. Bierz to. A tego nie ma. Bierz to, bierz to, bierz to. Dobrze. Wy się tam nadupiajcie. Wow! Mm. Przepraszam, chcę przejść! Eee, prawie. Kurde, jakbym tak nie dostał chociaż raz rakietą, to byłoby git. No to trochę będziemy umierać. Ale wam to przynajmniej pokażę, a nie że... Dobra. Palaj. O. No dawaj. Dobra. Dobra. Tu się... Aaaa, nie ma, nie ma, nie ma uciekać. Idź stąd, dobrze. O, dobra, to już jesteśmy raczej bezpieczni. No tych to tam nie problem zniszczyć, a oni się tam sami... O, dobrze, sami się tam będą zabijać, bardzo dobrze. Proszę nie wskrzeszać! Nie, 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 nie. O, dobra, tam się sami zabijają. Dobra. No zobaczymy.
Nie. Dobrze, bita się tam. O, pająk chyba przyblokowany. Hihi. Teraz ja mam klucz, nie? Mogę sobie tutaj ogarnąć. Coś jest? O, tu jest sekret. Pum. Więcej tych, dobrze. O! Jej, kolejny sekret. Dobra. Jest git. Jeszcze jeden sekret, jest tam przejście, przejście. Co? Ale ty tu nie wchodź. Ale ty tu nie wchodź! Dobra, no tego nie się spodziewałem, że on będzie tu wchodził. A, o kurde. To teraz resztę zbić. Tylko wolałbym, żeby on tam nie wskrzeszał kolejnych dziesięć tysięcy przeciwników. Dobra. Dobra, gin, gin. Jak sami widzicie, już mamy dwie serie na kanale. Mamy Painkillera i mamy, no, Rel Overdose i mamy też Dooma. No na razie mam przerwę od streamowania i w sobie dobrze mi to robi o tyle, że nie, nie czuję presji, że ała, muszę streamować, muszę nie wiadomo co grać. No tak to praktycznie cały czas tylko gram jakieś inne Doomo, Doomy gierki. Się zastanawiam, czemu ja takich tego nie nagrywam, nie wrzucam od razu do YouTube'a. W sumie może i powinienem. Sobie Valiancika zacząłem grać, zacząłem grać tego. Valiant to też modyfikacja do Dooma i dwa tysiące dwudziesty drugi Doom Odyssey też jest, kurde. W nomenklaturze Dooma jedynki. Hehe, modzik. Bardzo, bardzo rzadko akurat się trafiają mody do Dooma jeden, wiem. Raczej są do Dooma dwójki akurat często, bo to jest większe połacie akurat przeciwników. No ale, oj, ej, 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 bo ja potrzebuję H P. Bardziej tu. Gdzie jest jeszcze ten? Tu, dobra. A, szybka kolejna mapa się szykuje. Teraz tylko jeszcze tych muszę zbić. Hmm. No, żebym tylko nie, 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 nie został zdjęty nagle. O właśnie. Muszę trochę tu posprzątać. Nie ma tu żadnych przeciwników. Kurde, no jedynie co mi zostało, to naparzać ich. No właśnie. Na szczęście całe chyba są trochę osłabieni przez Cyberdemona i inne takie, bardzo dobrze. Zastanawiam się, czy to ja ich tak zabijam? No tak, zabijam ich, jak ruszam myszką, to oni gdzieś znikają nagle, ale chyba to ja. Dobra, do góry. Póki, póki są daleko. Dawaj, dawaj, dawaj. No mamy tyle H P, że sobie spokojnie poradzimy. O, tutaj. Dawaj, dawaj, przez... Serio? Tylko w jednym miejscu ja mogę wyskoczyć? W sensie tak ten, a nie przez... W sumie ta, dobrze, bo tak to oni by jeszcze przeskoczyli. Ech, no gincie. Dobra, jeszcze tutaj zostało ośmiu. Siedmiu. Tu, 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 tu. O, ktoś się zablokował chyba. O, już się odblokował. Hehe. A ja jeszcze mam trochę rakiet, to ja czekam.
O, też to no. Dobrze. Dobra. Gitara siema. No, wszystko. Posprzątajmy jeszcze resztę tutaj, zobaczmy co tu, się, co tu jest od góry, o. No, mm, chciałem tam skoczyć, ej. Ej, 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 kup se klej, ej, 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 kup se klej. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i nie ma przesterów akurat żadnych, ani nic w drugą stronę. Ja muszę naprawdę zrobić tutaj S R pięćdziesiąt. I tak przeskoczyć akurat. Raz to już mi się udało nagrać i przejść, tylko że sekret mi się nie dał, nie chciał odkryć. Niestety, niestety. Tylko szkoda. No ale jak widzicie sami, no może nie wiem, czy mapa trudna, łatwa. Wystarczyło... <coughs> Wystarczyło jak najszybciej zbić, te, zebrać wszystko i uciec w odpowiednią mańkę i jest git. O, tu jest ostatni sekret. Dobry? Dobra. No jest git. Witamy w, na, w mapie numer trzydzieści jeden. Dziękuję bardzo wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Poniedziałki, środy, soboty Doom. Niedziela, wtorki, czwartki pewnie będzie Painkiller akurat. Mam nadzieję taką, bo tam przechodzę na poziomie traumy. A na razie jeszcze Gothica wrzucę do piątek, bo chcę już się tego pozbyć, bo mam jeszcze chyba ze trzy cztery odcinki. Nawet dwa. No nic, zobaczymy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!